Witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie, na kolejnym rozpakowaniu. Dzisiaj rozpakujemy sobie kolejny telefon, kolejnego smartfona, a będzie to Samsung Galaxy S3. Zapraszam serdecznie. Jak zwykle na początku zerkniemy sobie na opakowanie. Także tutaj na froncie mamy oczywiście logo Samsunga Galaxy 3. Jest to smartfon w kolorze białym. I zerknijmy sobie teraz na tył opakowania, co mamy z ciekawszych rzeczy. Jest tutaj podana szybkość downloadu i uploadu, jeżeli chodzi o HSPA, czyli download, przepraszam, mamy 21 megabitsów na sekundę, a upload 5,7 megabitsa. Oczywiście telefon wspiera quadband, czyli od 850 do 1900 MHz. Dalej mamy czterordzeniowy procesor taktowany z zegarem 1,4 GHz. Mamy rozdzielczość Full HD na naszym wyświetlaczu. Mamy 4,8 cala nasz wyświetlacz LCD, oczywiście mamy GPS-a, mamy wbudowaną kamerę 8 megapikseli i ta na przodzie 1,9 megapiksela. Bateria 2000 mAh, także tak to się przedstawia. I teraz słuchajcie, otworzymy sobie nasz telefon, także ja muszę jeszcze tylko przeciąć tutaj zabezpieczenia i za chwilę do Was wracam. Ok, zabezpieczenia przecięte, także otwórzmy sobie nasze opakowanie. Mamy oczywiście naszego Samsunga, do którego za chwilę przejdziemy. Oj, do góry nogami go wziąłem, także położymy go sobie na bok. Czyli bardzo podobne pudełko jak w przypadku 4S. Mamy oczywiście instrukcję obsługi. Dalej mamy tutaj gumki na słuchawki, czyli możemy sobie zmieniać końcówki na naszych słuchawkach. Mamy czarny, słuchajcie, kabel USB, mikro USB do normalnego USB. To jest dziwna sprawa, ponieważ ja do swojego telefonu w kolorze czarnym dostałem kabel biały, a tutaj do koloru białego dostajemy kabel USB koloru czarnego. Także dziwna sprawa. Oczywiście mamy słuchawki, tutaj też białe, także również z funkcją podgłoszenia, przyciszania, przerzucania kolejnego utworu. Dalej ładowarka, czyli dokładnie taka sama jak w moim przypadku. Też również trzeba ją złożyć. Także to jest UK-owska. Tutaj podłączamy kabel USB. Mamy naszą baterię. Jak wspominałem wcześniej, jest to bateria 2100 mAh, czyli troszkę słabsza jak w czwórce. I to wszystko z tego, co widzę. Także teraz słuchajcie, zerkniemy sobie na nasz telefon. Oczywiście mamy wszystkie tutaj folie zabezpieczające, które za chwilę zdejmę. I z tyłu. Także tak prezentuje się nasz smartfon. Na przodzie mamy kamerę, oczywiście przed nią mamy dwa czujniki, logo Samsunga, nasz LCD 4,8 cala i główny przycisk nawigacyjny. Na tyle, słuchajcie, mamy kamerę, lampę oczywiście i głośnik oraz logo Samsunga. Na górze wejście 3,5 mm jack do słuchawek. Na boku oczywiście mamy tutaj aluminiowe wstawki i włącznik telefonu, czyli naszego smartfona. Na spodzie mikro USB do podłączania pod ładowarkę lub też pod komputer. I na tym boku mamy oczywiście przycisk do przygłaszania i do ściszania.
Także smartfon jest naprawdę dość lekki. Będę oczywiście później robił porównanie tego smartfona do Galaxy S4. Będzie recenzja również tego telefonu, także będzie to wszystko dostępne na moim kanale. Na dzisiaj, słuchajcie, to jest wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.